Witają Państwa serdecznie Smaki Polskie. Dzisiaj jedna z najbardziej polskich potraw, podobnie jak ryba, w której tylko w Europie tak naprawdę zakochali się Polacy i Węgrzy. To jest właśnie karp. I dzisiaj chcielibyśmy Państwu pokazać, jak robi się karpia w szarym sosie. My jednocześnie, żeby zrobić tak, jak tradycja każe tego karpia, filetujemy go. I wtedy, kiedy już sfiletujemy, jak Państwo widzą, pięknie dwa płaty powstały, to to, co teraz musimy zrobić, to wrzucamy te pozostałości, no, z trudem jadalne powiedziałbym, wrzucamy do wody i to, do tej wody również trafi bardzo dużo warzyw. Tych warzyw, których, które normalnie, od których zaczyna się gotowanie rosołu. No i tutaj pokroimy i marchewkę, i pietruszkę, i seler, i cebulkę, i to wszystko wywędruje nam do tego naczynia, w których będziemy robić tak zwany smak. I tutaj nie należy się śpieszyć. I teraz dużo cytrynki, to każdej rybie się bardzo mocno przydaje. Jeśli ktoś lubi jakieś specjalne przyprawy, to też jest czas na to, żebyśmy tymi przyprawami wzbogacili teraz smak naszej ryby. O, troszkę soli, nie za dużo. Tak, i do lodóweczki. A więc jeszcze tych warzyw musi być dużo. Proszę zobaczyć, że wanienka powoli się wypełnia tymi wszystkimi warzywami drobno krojonymi, jak to mówi się po kucharsku, w żulienkę. I te wszystkie warzywa drobno pokrojone wędrują nam do rynienki. Liść, ziele, te podstawowe przyprawy, które zwykle wędrują nam do tego. I zawsze odrobina cukru. Jak soli, to i cukru. Pamiętajmy, że tam właśnie cytrynki żeśmy wrzucili jeszcze, te, z których wycisnęliśmy sok na, na nasze te. Oczywiście wcześniej trzeba tą cytrynę bardzo dobrze wymyć. No a teraz, drodzy Państwo, korzystając z tego czasu, będziemy robić ten słynny polski szary sos. Żeby zacząć, to trzeba zrobić trochę karmelu. Karmel można zrobić z cukru, a można zrobić z miodu. My będziemy robić ten karmel miodowy i tego miodu damy na dno naczynia. Musimy go lekko skarmelizować. I jak my ten karmel już nam zacznie się tworzyć, to mamy esencjonalny rosół, czy wywar, bulion. I tutaj w tym przypadku można skorzystać z różnych bulionów. Może to być bulion ten, który na przykład byśmy mieli do dyspozycji rybny, ale może to być również taki esencjonalny rosół. I to, co jest bardzo ważne, to jest to, że zrobimy sobie zasmażkę. Potrzeba nam będzie również trochę cebuli.
No i to wszystko razem skomponujemy w ten sos i wino czerwone, obowiązkowo wino czerwone. Natomiast w przypadku tego właśnie sosu, ponieważ przyprawia się go przyprawami piernikowymi, to my tego nie będziemy robić, ale gdyby Państwo chcieli sobie uprościć sprawę, a mieli bardzo dobry piernik upieczony, to suszony piernik utarty jest też bardzo sympatycznym elementem zagęszczającym ten sos, a jednocześnie nie potrzeba wtedy stosować przypraw piernikowych, bo ten smak słodko-kwaśny to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest właśnie smak korzenny musi mieć ten, ten sos. Wlewamy masło klarowane i na klarowanym maśle przesmażymy sobie cebulkę. O, już miód tak trochę złapał kolorku, brązowieje, także karmelizuje, bo karmel daje nam słodycz, ale również lekką goryczkę. W międzyczasie, jak jest chwila wolna, to można te migdałki posiekać. No, tu widzę, karmel ładnie się już robi, to już będzie można chyba podlać rosołkiem. Tak, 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 już skarmelizowało, czyli będzie ten smaczek. Tak, mniej więcej daje się no, około, około szklaneczki rosołu na taką proporcję. No i teraz nam się to zagotuje. Wzbogacimy to wszystko tą cebulką. Tu jest sztuka, żeby to, ten sos był słodko-kwaśny. No, słodycz daje miód, kwaśny daje cytryna, którą będziemy używać. Tutaj mamy cytrynki. Myślę, że jedna może wystarczy, jak nie, to damy półtorej soku z cytryny. Mamy cebulkę, która zginie za chwilę, bo w momencie, kiedy jest tak przesmażona na masełku. A więc mamy balans smaku, bo jeszcze jest wino czerwone, no i przyprawy piernikowe lub roztarty piernik. To wszystko sprawi, że ten sos może nie ma zachwycającego koloru, ale uchwycenie tego balansu, bo jeszcze przecież sól używamy jako przyprawę, a więc i słone, i słodkie, i kwaśne, i gorzkie. I to musi być zbalansowane na tyle, żeby ten sos rzeczywiście należał do kategorii tych najbardziej ciekawych w kuchni. O, i teraz przysmażona cebulka wędruje do tego całego naszego zestawu, czyli już tutaj mamy kilka składników. Ona musi się trochę tutaj jakby dotrzeć i ona powoli, powoli się jakby rozpuści w momencie, kiedy będziemy to dłużej robić. I teraz, drodzy Państwo, dodajemy jeszcze tutaj rodzynki.
Żeby się one lekko też nam tak rozgotowały, no, ponieważ one są w alkoholu, to trzeba uważać, jak je się wrzuca, żeby nam się ręka nie zapaliła przy okazji, panie Marcinie.
Alkoholu.
Tak. Dobrze. No i teraz jeszcze do tego idą migdały. Damy wina. No i, i damy zasmażki. Ale jeszcze potrzebujemy mieć w pogotowiu sok z cytryny, żeby zbalansować ten, ten smak. O, już jest ten właściwy kolor.
Może bulionu jeszcze trochę.
No i musimy może troszeczkę jeszcze bulionu. O, bardzo proszę. Bo teraz, no i będziemy patrzeć, ile dać cytryny. Problemem tego sosu to jest może jego właśnie taki szary kolor, bo wtedy, kiedy dodajemy czerwone wino, myślę, że tego wina, patrząc po tym, to jeszcze można spokojnie. Proszę, bo ty to jesteś twórcą, więc, więc tutaj polewaj sobie tyle, ile uważasz. Wino musi być, drodzy Państwo, mocno taninowe i mocno wytrawne. I to właśnie wino powoduje, że ten sos nabiera takiej szarawej, szarawej barwy. No i teraz przyprawiamy to tą już gotowym przyprawą piernikową. Jeśli tego nie bardzo lubimy, zostajemy tylko na smaku karmelowym i dalej jest to polski sos, sos szary.
Podstawą klasycznego szarego sosu jest karmel, a niezbędne dodatki to rodzynki, migdały, cebula, oczywiście bulion, czerwone wino i cytryna. Do zagęszczenia zasmażka lub starty suszony piernik. Całość przyprawiamy do smaku.
Drodzy Państwo, wywar rybny pięknie bulgocze, a Marcin przyniesie nam zawsze, zaraz karpia, którego filety czekały na swój czas w lodówce, no, w cytrynowym takim soku i płaty teraz będziemy wrzucać na ten wrzątek. I tutaj proszę uważać, żeby nie przeholować, żeby czas tego przebywania w tym wrzątku takim warzywno-rybnym, w tym bulionie, rosole, można to tak nazwać, rybnym, żeby nie był zbyt długi, bo wtedy po prostu nam ta ryba się rozpadnie. A chodzi o to, żeby ona była i smaczna, i ładnie na talerzu wyglądała. I teraz właśnie kroimy takie porcje. O, i mają, mając już te porcje, teraz bardzo szybciutko wrzucamy je do tego, patrząc na czas, żebyśmy nie przeholowali z tym czasem, żebyśmy nie przygotowali naszej ryby, bo wtedy ona po prostu nam się rozpadnie i zrobimy zupę rybną z karpia. Myślę, że to jest czas. Układamy na talerzyku ziemniaczki z wody, bo one najbardziej pasują do tego dania. Drodzy Państwo, smakowity karp w polskim szarym sosie na stole. Bardzo proszę, smacznego.